Witajcie kochani, dzisiejszy filmik będzie o produktach do odbijania kalki. Ja w swojej kolekcji mam 4 takie produkty. Niektóre były fajnym zakupem, inne były totalnym niewypałem, ale zaraz porównamy sobie wszystkie 4 naraz z zastosowaniem tej oto pięknej skóry. Więc najpierw trzeba sobie zdezynfekować tą skórę, żeby nam się kalka bardzo dobrze odbiła, co też uczynię. Do tego użyjemy Skinsepta, to jest preparat do dezynfekcji skóry. Można użyć jakiegokolwiek preparatu do dezynfekcji skóry, zakupionego najlepiej w aptece albo w sklepie, który zajmuje się sprzedażą produktów do tatuowania. Musimy bardzo dobrze odtłuścić tą skórę, żeby można było sobie później porównać, która kalka trzyma się najlepiej i w jakich warunkach. Sobie zerknę, jest ok. Na początek użyjemy sobie Stencil Stuff. To jest taki biały preparat dosyć lejącej konsystencji. Jego naprawdę niewiele się aplikuje, bardzo dobrze się rozprowadza. Zresztą zaraz sami zobaczycie. Taka maleńka ilość wystarczy na odbicie całkiem sporej kalki. Więc sobie tutaj zaaplikujemy wzór numer 1. Rozcieramy po całej powierzchni, tak żeby tylko delikatnie nam się błyszczało. I odbijamy sobie kalkę w tym miejscu. Dociskamy delikatnie. No i mamy już odbity wzorek. Widać, widać. Wszystko doskonale. Kolejny produkt, będę sobie tak ustawiała, żeby się potem nie pomylić. To będzie moja nowość, którą mam od Skina. SkinProject CopyGel. Stosuję sporadycznie, aczkolwiek na razie próbuję wykończyć tamte preparaty, więc to będzie fajny test dla niego też. Też zużywam niewielką ilość. Tutaj konsystencja jest troszeczkę bardziej gęsta. Jak sama nazwa wskazuje, to jest taki żel i to przezroczysty, więc też zaaplikujemy go niewiele. Tyle samo co poprzedniego preparatu i zobaczymy, czy tak samo się nam odbije. Użyjemy teraz innej emotki. Odbijamy, dociskamy.
No tutaj już troszeczkę gorzej nam się to odbiło. Skóra jest tak samo zdezynfekowana w każdym miejscu, więc to ewidentnie wina tego żelu. Następny preparat to jest ElecTrum i to jest taki zielony, jakby galaretka. Bardzo fajny, mega wydajny, przepięknie pachnie. Już jest u mnie na wykończeniu, bo go stosuję naprawdę już bardzo długo. Ta jedna buteleczka to jest rok czasu użytkowania przy naprawdę wielkich sesjach, więc jest mega, mega wydajny. Też sobie stosuję niewielką ilość, on jest gęstszy, bardziej taki śliski. Sobie odbijemy pod tą emotką. To jest numer 3, też sobie wpiszemy. 1, 2, 3 i 4 będzie. No tutaj widzicie różnicę między jedną a drugą, a to jest ta sama kalka. Na tym zbliżeniu najlepiej widać. Ta sama kalka, ale tutaj odbiło się o wiele lepiej. Czyli to jest numer 3. No i czwarty produkt to jest klasyka tematu, czyli tak zwany Dettol. Jest to produkt, który stosowałam jakieś 5 lat temu. Bardzo fajny, mega wydajny, ale niezwykle śmierdzący. Tak, ma charakterystyczny zapach, dla niektórych się podoba, dla innych nie. Według mnie po prostu jest nieprzyjemny. I tutaj aplikacja już na wacik. Stosuję go w formie rozwodnionej, dlatego że według mnie wtedy lepiej odbija kalkę. Aplikujemy sobie na skórę. No, czuć ten zapach. Czujesz?
Mhm. Dent.
Strasznie śmierdzi. No mówię, to albo się lubi ten zapach, albo się go nie cierpi. Ja należę do tej drugiej grupy. I tak samo sobie sprawdzamy. No też całkiem ładnie się odbiło. Przyzwoicie bym powiedziała. Teraz damy kalkom chwilę obeschnąć. Będziemy testować ich trwałość. Wszystkie te produkty są w różnych cenach. Najdroższy chyba, z tego co pamiętam, był ElecTrum, ale też z racji tej, że on był w dużej pojemności. Następnie chyba cenowo Stencil jest z wyższej półki.
Potem Skin, a na końcu Dettol. Dettol jest mega tanim preparatem i stosowany jest naprawdę w wielu studiach i od bardzo, bardzo dawna. No, chyba głównie ze względu na cenę, bo tu jednak przełożenie tej ceny jest ogromne. Teraz sobie obsuszymy jeszcze kaleczki. I zaraz zobaczymy, jak ona zachowuje się, ta kalka jedna, druga, trzecia, czwarta, w połączeniu na przykład z wazeliną i ze środkiem do dezynfekcji skóry, czyli mniej więcej tak jakbyśmy pracowali z tatuażem i wycierali cyklicznie tą skórę, zobaczymy, jak szybko ta kalka z niej zejdzie. To trwałość kalki jest bardzo ważna, zwłaszcza przy dużych sesjach, bo jak wiadomo, im dłużej tatuujemy, tym szybciej ona schodzi, a chcielibyśmy jednak, żeby ona jak najdłużej się zachowała na skórze i ułatwiła nam tą pracę. Więc tutaj ja sobie wezmę waciki i będziemy zaraz sobie testować. Najpierw zobaczymy, jak kalka zareaguje na niewielką ilość wazeliny. Czy coś się z nią stanie, czy się zacznie rozmazywać, czy jednak będzie stała. Użyjemy sobie na produkt numer 1. To jest Stencil Stuff, ten biały. I teraz sobie przytrzemy. Powiedziałabym, że trwałość jest całkiem niezła. Tutaj sobie przybliżę jeszcze odrobinkę. Widać, wszystko widać. Jeszcze odrobinka wazeliny. No całkiem nieźle się trzyma. Całkiem spoko. Nawet kilkukrotne przetarcie nie sprawia, że ona znika zupełnie ze skóry. Cały czas mamy dosyć intensywny ślad. Spokojnie na czymś takim można też dalej tatuować. Teraz zobaczymy sobie na odbitce numer 2. Odbitka numer 2 to był SkinProject. Też sobie posmarujemy wazelinką. Weźmiemy nowego wacika. No tutaj ona była dosyć słabo odbita w ogóle na samym początku. I trochę bardziej mi się wydaje ściera się razem z wazeliną. To zresztą można nawet zobaczyć na waciku.
Całkiem sporo zostaje tej kalki. Ona jest mniej wyraźna, to na pewno ten produkt jest mniej trwały, ale też może trzeba by było dać mu na przykład więcej czasu, żeby wysechł. Ale wiadomo, czasami czas jest kluczowy, nie mamy jego aż tyle, żeby na przykład czekać tam te 20 minut na wysuszenie się wzoru. No tutaj całkiem sporo z niej zeszło. Ponownie aplikuję sobie. Numer 3 to był ElecTrum. Zaraz zobaczymy, jak on sobie poradzi. To mój zdecydowany faworyt, z racji tego, że tak jak mówiłam wcześniej, jest niesamowicie wydajny. Ma fajną konsystencję i jak się wie, ile go zaaplikować i jak dobrze rozsmarować po skórze, no to naprawdę jest niesamowicie trwały. Kalka nie złazi. No tutaj widzimy, że naprawdę się świetnie trzyma. Ten tusz jest dosyć chyba najbardziej intensywny z tych wszystkich na razie trzech, jak widać. I się nie ściera. Przynajmniej ściera się w naprawdę minimalnym stopniu. No, mój faworyt, tak jak mówiłam. I na czwartym miejscu ten najtańszy, cudowny Dettol, śmierdzący. Zaraz zobaczymy, jak z jego trwałością. No, powiem Wam, <laughs> całkiem nieźle wypada w tym teście. O wiele lepiej niż numer 2, czyli niż Skin. Nie wiem, czy to tutaj widać. Widać idealnie. No, smaruję go i smaruję. I cały czas jest trwały. Chyba nie, gdyby nie ten jego uciążliwy zapach, który się utrzymuje naprawdę bardzo długo na skórze, to mógłby być mój faworyt, no ale jednak jest to męczący smrodek. No trzyma się super. Świetnie. Naprawdę między 3 a 4 według mnie najlepiej zniosły te produkty trwałość na skórze. Teraz sobie zobaczymy, jak w kontakcie z produktem do dezynfekcji skóry. Czy coś się nam ruszy? Numer 1. Jak to się nam będziesz wycierał? Są też produkty, które stricte służą do ściągania kalki, no ale według mnie zwykły preparat do dezynfekcji też wystarcza. Już widzimy kilka pociągnięć i kalka praktycznie do zera zniknęła. Numer 1 już prawie nie ma. No, zniknęło. Można kłaść kolejną kalkę, jakby ktoś chciał. Teraz zobaczymy sobie kolejne.
Kolejny to był Skin Projekt numer 2. Też złazi. Nawet chyba mniej pociągnięć potrzebował. Już go nie ma praktycznie. No, już go nie ma. Jakby tak powiedzieć, najmniej mi przypadł do gustu, najmniej trwały. Nie, już nie ma. Kolejny to mamy trójeczkę ElecTrum, ten zielony, mój faworyt. Zobaczymy, jak on się trzyma. No, całkiem, całkiem. Z doświadczenia wiem, że naprawdę długo trzeba trzeć tą kalkę podczas tatuowania, żeby ona szybko zlazła. I bardzo często jest tak, że cała sesja 6-godzinna i jeszcze ciągle widzę tą kalkę, więc trwałość tego preparatu mnie czasami zaskakuje. Jeszcze widzę ślad. Widzicie? Jeszcze jest ta buźka, jeszcze przebija. Dla mnie by ten na przykład wzór już wystarczył, w sensie nie muszę go widzieć całego, a wystarczy dla mnie taka poświata i potrafię z tego odtworzyć tatuaż. No, dopiero teraz schodzi. No i czwarty, nasz ulubiony Dettol. Zobaczymy, jak z jego trwałością. No schodzi, schodzi. Nawet szybko bym powiedziała, ale nie tak szybko jak te pierwsze dwa. Więc no według tego mojego testu, jak sami widzicie, numer 3 i numer 4 spisały się świetnie. Z tym, że między numerem 3 a 4 jest bardzo duża różnica cenowa. Numer 3, potem Wam podam ceny pod filmikiem, ale numer 3 jest zdecydowanie droższy od numeru 4, więc jeżeli ktoś by chciał sobie zaoszczędzić, no to mógłby sobie spokojnie kupić ten Dettol. No i pod warunkiem, że jemu i klientowi nie przeszkadzałby ten fetorek. Natomiast jeżeli ktoś ceni sobie komfort ładnego zapachu, no to zdecydowanie ten ElecTrum polecam, bo jego wydajność też jest niesamowita. Mimo że jest trochę droższy niż te standardowe płyny do odbijania kalki, to jest naprawdę niesamowicie wydajny. Tak jak mówiłam, jedna taka butla to praktycznie rok czasu mojego użytkowania, więc czy to jest drogo? Nie powiedziałabym. I komfort pracy, i zapach, i konsystencja, i trwałość kalki. No zdecydowanie polecam ten.
Dziękuję za obejrzenie naszego filmiku. Dziękuję modelowi za użyczenie skóry. <laughs> I mam nadzieję, że się Wam filmik na coś przydał. Możecie się podzielić własnymi doświadczeniami w komentarzu. Może ktoś woli któryś inny preparat, to też chętnie bym się dowiedziała jaki i dlaczego. I to tyle. Jeżeli byście chcieli jeszcze jakiś filmik, możecie napisać o tym w komentarzu, to chętnie bym coś Wam nagrała. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam.